I dało się skręcać.
Kurde, ale ja jestem trochę za krótki do tego roweru. Nie pojadę.
Potrzebowałbyś dwie książki, żeby za plecy podstawić i byś pojechał.
To jest
Nie, ja nie pojadę chyba na to.
Tylko skupny.
To jest kupny.
O, ja też chcę, ja też.
Dajesz, Drex, dajesz, dajesz! Nasze tyły lewicowe.
No tak jakby trochę.
Drex, po prostu tak!
Ale ludzi nie rozjeżdżaj! Przypnij espedy, to w ogóle <laughs> będziesz miał. Jak było wrażenia?
<laughs> Jakieś dziwne, dziwnie się tym kieruje.
I wywraca.